Witam dziś kolejny filmik. Dziś opowiem o aktualnym temacie, jakim są pracownicze plany kapitałowe. Wyjaśnię, czym są te plany i co oznaczają dla nas jako pracowników. Rozpocznę od krótkiego wyjaśnienia trzech pojęć, którymi będę się posługiwać. Osoba zatrudniona. Rozumiemy pod tym pojęciem pracownika, zleceniobiorcę, osobę wykonującą nakładczą pracę. Podmiot zatrudniający to jest pracodawca zgodnie z kodeksem pracy, nakładca, zleceniodawca, mogą być to również rolnicze spółdzielnie. I uczestnik pracowniczego planu kapitałowego to osoba zatrudniona, która przystąpi do pracowniczego planu kapitałowego. Czym są więc pracownicze plany kapitałowe? To nowa propozycja gromadzenia oszczędności przez osoby fizyczne, które ukończyły osiemnaście lat i nie ukończyły pięćdziesiątego piątego roku życia. Takie osoby obejmowane są pracowniczym planem kapitałowym automatycznie. Dotyczy to również osób w wieku między pięćdziesiątym piątym a siedemdziesiątym rokiem życia, które dobrowolnie na swój własny wniosek przystąpią do pracowniczego planu kapitałowego. Pracownicze plany kapitałowe nie obejmują jednak osób, które najpóźniej w pierwszym dniu zatrudnienia ukończyły siedemdziesiąty rok życia. Gromadzone przez osoby fizyczne środki będą przeznaczone do wypłaty po osiągnięciu sześćdziesiątego roku życia. Wprowadzenie tego planu uzależnione jest przez ustawodawcę od ilości osób zatrudnionych, które zatrudnia podmiot zatrudniający. Największe podmioty zatrudniające, czyli takie, które zatrudniają co najmniej dwieście pięćdziesiąt osób zatrudnionych, na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku już od lipca musiały wdrożyć pracownicze plany kapitałowe, ale zatrudniający co najmniej pięćdziesiąt osób na dzień trzydziestego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku będą musiały je wdrożyć dopiero od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego. Jak to działa? Pracodawca zobowiązany jest zawrzeć umowę o zarządzanie pracowniczym planem kapitałowym z instytucją finansową oraz w imieniu pracowników zawrzeć drugą umowę o prowadzenie pracowniczego planu kapitałowego. Podmiot zatrudniający informuje o możliwości przystąpienia do pracowniczego planu kapitałowego osobę zatrudnioną, która może do niego przystąpić dobrowolnie. O warunkach zawartej umowy informuje osoby, które automatycznie objęte są pracowniczym planem kapitałowym lub dobrowolnie przystąpią do niego osobiście bądź za pośrednictwem instytucji, z którą zawarta została umowa. Wpłaty na pracowniczy plan kapitałowy dokonuje zarówno podmiot zatrudniający, jak i sam uczestnik pracowniczego planu kapitałowego. Maksymalny limit wpłat i dopłat możliwych do dokonania na wszystkie rachunki pracowniczego planu kapitałowego wynosi w roku kalendarzowym równowartość pięćdziesięciu tysięcy dolarów amerykańskich.
Wpłata podstawowa finansowana przez podmiot zatrudniający wynosi półtora procenta wynagrodzenia uczestnika pracowniczego planu kapitałowego. Ponadto może on dokonać wpłaty dodatkowej w wysokości dwa i pół procenta. Wpłata podstawowa dokonana natomiast przez uczestnika pracowniczego planu kapitałowego wynosi dwa procent wynagrodzenia. Wpłata ta może wynosić mniej niż dwa procent, lecz nie mniej niż półtora procenta wynagrodzenia, jeśli wynagrodzenie uczestnika osiągane z różnych źródeł w danym miesiącu nie przekracza kwoty odpowiadającej jeden i dwie dziesiąte krotności minimalnego wynagrodzenia. Co ważne, te wysokości wpłat można dowolnie zmieniać, składając stosowną deklarację. Zakładając, że spełnimy przesłanki określone w ustawie, możemy otrzymać również tak zwaną dopłatę roczną w wysokości dwustu czterdziestu złotych oraz wpłatę powitalną dokonaną przez ministra do spraw pracy w wysokości dwustu pięćdziesięciu złotych. Co dzieje się ze środkami zgromadzonymi na naszym rachunku? Na wypadek śmierci uczestnik może wskazać instytucji finansowej osobę lub osoby, którym po śmierci mają być przekazane środki zgromadzone na jego rachunku. Jeżeli liczba wskazanych osób jest większa, również wówczas środki dzieli się porówno. W każdym czasie można zmienić wskazane wcześniej osoby. Pamiętajmy, że środki zgromadzone na rachunki przez osoby, które pozostają w związku małżeńskim, są i będą objęte ustawową wspólnością małżeńską. W związku z tym w przypadku rozwodu lub unieważnienia małżeństwa środki zgromadzone na rachunku uczestnika pracowniczego planu kapitałowego przypadające byłemu małżonkowi uczestnika w wyniku podziału majątku wspólnego będą przekazywane mu w formie wypłaty transferowej bezpośrednio na rachunek byłego mał-, współmałżonka. Analogicznie będzie w przypadku śmierci uczestnika pracowniczego planu kapitałowego, który pozostawał w związku małżeńskim. Środki zgromadzone na rachunku nie podlegają egzekucji sądowej z jednym tylko wyjątkiem w przypadku egzekucji na cele alimentacyjne. Wówczas zasada ta nie ma zastosowania. Uczestnik może również jednorazowo dokonać wypłaty stu procent wartości środków, które ma zgromadzone na rachunku, z obowiązkiem ich zwrotu w celu pokrycia wkładu własnego, na przykład na zakup nieruchomości bądź lokalu. Na koniec powiem o wypłacie środków, które z-, udało się zgromadzić czy uda zgromadzić przez wszystkie lata zgodnie z założeniem. Po osiągnięciu sześćdziesiątego roku życia wypłata następuje w następujący sposób. dwadzieścia pięć procent wypłata jednorazowa, siedemdziesiąt pięć procent środków w ratach miesięcznych.
Możliwość istnieje także skorzystania z tych środków przed osiągnięciem sześćdziesiątego roku życia poprzez pobranie ich i zwrócenie i nie poniesienia jakichkolwiek kosztów z tego tytułu. W przypadku omówionego już wcześniej wkładu własnego warunkiem jest tutaj posiadanie nie więcej niż czterdzieści pięć lat oraz, y, zwrócenie całej kwoty na konto oraz w przypadku choroby, która dotknie nasze dziecko bądź małżonka, wtedy można wybrać do dwudziestu pięciu procent. Oprócz tych opcji istnieje jeszcze opcja wypłaty środków przed sześćdziesiątym rokiem życia, jednak wówczas trzeba wliczyć w to podatek od zysków kapitałowych, nie zostaną nam wypłacone dopłaty od państwa i trzeba będzie również, e, uwzględnić trzydzieści procent wpłat pracodawcy, o które zostanie pomniejszona wypłata. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że w jakiś sposób przybliżyłam temat pracowniczych planów kapitałowych. Myślę, że ten wątek będę jeszcze kontynuować. Tymczasem zapraszam na kolejny film. Instagram.